Na dworach były całe, tak, była taka administracja kuchenna. Ona już mocno się wykształciła za Kazimierza Wielkiego. Na przykład stolnik odpowiadał za podawanie potraw do stołu i właśnie skosztowanie potrawy, zanim król zaczął jeść, a cześnik odpowiedzialny za piwnice królewskie kosztował wina. Ale to było takie bardziej kurtuazyjne, bo tak jak mówiliśmy, no nie ma takich chyba, przynajmniej wtedy nie było takich natychmiastowych trucizn, tak, które by położyły od razu tak delikwenta przy stole. Ale chciałam powiedzieć, że Grecy starożytni, oni zrobili dwie takie klasyfikacje trucizn. I właśnie jedna z nich mówi, to są trucizny, które działały szybko i do tej zaliczyli strychninę.
Straszne, dawne czasy.
W niedzielę o 22.